Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Shakes and Fidget. Czy żyję? Tak, żyję i mam się dobrze. Znaczy, może nie mam się dobrze, ale w każdym razie żyję. I długi czas tutaj bez aktywności mi się trafił, ale niestety mam teraz dużo na głowie. Że tak powiem, nie, nie radzę sobie e, no, z bieżącym materiałem i, i trzeba to wszystko troszeczkę, że tak powiem, poprawić. Czy coś się zmieniło? Zostałem wyrzucony, znaczy na jakiś czas wyrzucony, znalazłem sobie nową gildię, Klan S H. Robią lochy podobno, moi panowie. I, i dlatego właśnie, mm, gdzie oni są? Jest. Robią lochy? No robią lochy. Ciekawe, czy im się uda w ogóle. Tutaj dobry, dobrą ekipę zwerbowali, widzę. No myślę, że im się uda, bo teraz jeszcze doszły te bonusy z... E, z lochów, wiadomo, to jest, no boostuje postać naprawdę, a no, yy, w tak dużych, <clears throat> w, yy, przy tak dużej liczbie graczy to, no, widać od razu różnicę. Tak więc co, może przedstawię wam, co ja mam tutaj w lochach. Tutaj mam jakiegoś nubka, nie wiem za bardzo co to jest, jakiś mak szwendacz, który jest chyba zwiadowcą, jeśli dobrze pamiętam. A tutaj mogę sobie spróbować. Mm. Lochy, co z lochami? Za lochy niedługo się wezmę, jak będę miał jakiś wolny weekend. Niestety teraz mam strasznie dużo na głowie. Sam nie jestem w stanie tego za bardzo ogarnąć. Nie jest to takie też łatwe. Mm. No i co? W takim razie przeka- yy, przedstawię wam może tutaj mój ekwipunek. Tutaj zwykłe, zwykłe. Oczywiście wszystko zboostowane aurą z tego. Wszystko? Wszystko. Yy, większość rzeczy mam aktualne, w sensie, że nie są one jakieś już, że pora, żeby zmienić. No to troszeczkę odstaje, jakieś czterdzieści statystyk, ale to też jakoś nie boli. Dobra, w takim razie mam aż sto dwadzieścia trzy grzybki i w takim razie planuję dzisiaj wydać około dwudziestu na gabinet magii i dwudziestu na zbrojownię, nie licząc... Inaczej, postanawiam dwadzieścia razy, dwadzieścia razy odświeżyć towar. W takim razie może się trafi jakaś, jakaś fajna rzecz. Zaczynamy. Yy, oczywiście rzeczy przeglądam na bieżąco, bo może coś się dla pomocników dobrego trafi. Właśnie, czego oni potrzebują? Yy, pierek na siłę. Yy, buty, zbroja, miecz, dobra. Oni też mają w gruncie rzeczy wszystko... Oj, karczma. O, grzyb, świetnie. W gruncie rzeczy oni mają wszystko praktycznie zaktualizowane, ale... Wiadomo. O, tutaj potka, wytrzymałość, nic. Nic. Pierek na siłę, ale to nie aż tak... O! Potka na siłę się przyda na pewno. Ją sobie, że tak powiem, zakupię. Eee...
Oj, na razie nic ciekawego, muszę przyznać. Te grzybki też się zbierają, trzeba je kiedyś wydać w końcu, prawda? O, jest pierek lepszy dla tamtego, ale nie mam miejsca. Dobra, trudno. O, potka na siłę. Mm, zero zero mi się zrobiło. Ekranik tutaj źle wy... No. Przystosowałem nagrywanie do, do Shakesa i właśnie trochę się tam zepsuło. Kolejna potka siły. Szkoda, że nie mam ich gdzie trzymać. Powinien być jakiś mały, że tak powiem, taki jakby... No maga... Nie, nie magazyn. Schowek, o, coś takiego, żeby można jednak było tam trzymać. Kurczę, no, ale fajnie. Jakbym grał z zwiadowcą, to bym się ucieszył bardzo. No nic, na razie ciekawego. Bardziej liczę na zbrojownię, bo wiadomo, że w zbrojowni może się trafić więcej rzeczy. No na razie nic, na razie nic. Potek, mnóstwo potek. Ale to dobrze, to dobrze. A w sumie nawet nie liczę, ile wydaje. No jeszcze troszkę wydam. A nuż coś się trafi. O! Przy okazji tą miksturkę sobie, że tak powiem, yy, wypiję. Okej. Wow, ile tych anielskich miksturek. No i dobra, ja myślę, że ostatni raz, bo nie ma tutaj za bardzo na co liczyć. Widzę, nie mam dzisiaj szczęścia. Może jeszcze raz? No to jeszcze raz. No dobra, nic. W zbrojowni trochę dłużej się pobawimy, bo zbrojownia... Ja zawsze w zbrojowni trafiałem częściej rzeczy i jestem bardziej zadowolony z tych lotów ze zbrojowni. No nic, na razie, chociaż żeby jeden artefakt móc trafić, to by było już zawsze super. Zawsze jakaś odmiana by była, wiadomo. No na razie nic. Ale to nic, losujemy dalej oczywiście. Rzeczy przeglądamy na bieżąco. To jest chyba lepsze. O jeden. <clears throat> Nie, nie opłaca się. Nie mam zresztą miejsca. Nic. Pasek jakiś. Mm. Odnawiamy. O, co my tu mamy? I są złote łapska hedonisty, jaki jako pierwszy artefakt. Niestety na szczęście, więc w niego się nie zaopatrzę. O, ale zawsze jakaś... Miałbym taki, yy, że tak powiem, jak to się mówi? Niedosyt, że mi się nic nie trafiło. A tak to zawsze, mimo że słabe, to lepsze faktycznie. Chwila, może ja mam pomysł. Jest potka siły. Dobra, to tą potkę siły sobie wypiję. Yy, ogarnę tutaj rzeczy, bo widzę, że mi się tutaj... Właśnie, jakiś item, item mi lotnął, to przy okazji go wrzucę tutaj. Czy już mogę? Ja, jeden dzień. Fajnie by było spłukać jeszcze dzisiaj. No dobra, co tam na poczcie? No, odpisał mi koleś o członkostwo.
Pewnie, już wysyłam zapro. Okej. Czyli zaraz czeka mnie zmiana gildii chyba. Jakie oni mają procenty? Wojownicy Innosa sto czterdzieści osiem, a ci moi mają? Yy, sto, no tamci są lepsi zdecydowanie. To trzeba zaraz do nich dołączyć. Mm. A, pokona-, rozwalę sobie kogoś jeszcze. Oj, ten ma miksturki. Nie zadzieramy z takimi. Na razie. O, ten nie ma. Tego będzie można. Koniec. Dobra, lecimy dalej. A, miałem sobie właśnie wyekwipować się w to. Yy, bufnąć sobie to. Przede wszystkim. A może to dać temu mojemu koleżce. Jak tam te sprawy się mają? No, zdecydowanie lepsze. A, mu się zawsze przyda, wiadomo. To mogę sprzedać. Jak tam jest już zaproszenie? Jeszcze nie ma. A, powinno się świecić, ale to po jakimś czasie się też wyświetla. No nic, szukamy na razie, szukamy y, lepszych itemów. Chwilkę tutaj, okej. Mm. Nic. O, nie, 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 bo ja mam przecież ten. Nie, nie, nie. No coś, frekwencja nie jest zbyt duża tych, no, tych epickich itemów, że tak powiem, ale no nic. Jeszcze nic nie wiadomo. Mm, kurczę, no traf się coś. Naprawdę mam pecha, naprawdę, na tyle, e, że tak powiem, przerzuceń towarów tylko jeden epicki się trafił. No, no nic. Tylko jeden unikat. No jeszcze troszkę mogę tutaj... No. No come on. Chciałem sobie coś zmienić e, w tym weekendzie, a tu widzę nic. Trochę odświeżyć swój ekwipunek. Do pięćdziesięciu grzybków jestem w stanie wydać. Zawsze, ja, ja lubię mieć zawsze na zapas troszeczkę. Mimo że one nie są potrzebne faktycznie, to ja i tak wolę mieć je na zapas. O jejku, jejku, słabo. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli lepsze, że tak powiem, loty ze sklepu. Bo u mnie tutaj krucho, krucho. No, faktycznie słabo. Mm, dobra, może mu odpiszemy.
Ech, dobra. Mm, okej, już lecimy, lecimy. Och, nie wierzę, no nic się nie chce trafić, ale to nic. Jeden item na szczęście, który, których się nie nosi. Pamiętajcie, że itemów na szczęście się nie zakłada, bo są po prostu nieopłacalne, no. Tak w moim odczuciu, no. Ach, jeszcze do czterdziestu pięciu, to jest jak hazard, naprawdę. Jeśli sami tak się bawicie w takie... O, jest, ale gorszy, ale zawsze pocieszenie. No dobra, może jeszcze cztery grzybki zmarnuję. Hypercam mi to uciął po dziesięciu minutach, ale niestety nic się nowego nie trafiło. To maska chyba tam jeszcze, ta maska się chyba tam jeszcze nagrała, ten hełmik, y, awanturnika. Nie awanturnika. Awanturnika. Dobrze mówię? Zaraz wam pokażę. Tak, hełm awanturnika. Y, to mi się trafiło, ale gorsze, więc nie kupiłem. I... No i co? W takim razie mi się na około osiemdziesiąt cztery, y, przerzucenia towarów nic się nie trafiło. Mam nadzieję, że wam trafią się o wiele lepsze rzeczy i częściej, no bo wiadomo, że mi to słabiutko. No i co? W takim razie życzę wam udanych odnawia-, udanego odnawiania towarów. No i trzymajcie się, na razie.